Zamiłowanie do ciężkiej pracy, opanowanie i inteligencja boiskowa cechują jednego z lepszych rozgrywających tego sezonu pierwszej ligi mężczyzn, Michała Jędrzejewskiego, który jest dzisiaj z nami. Cześć, Michał.
Cześć.
<laughs> Tak pokrótce, jak mógłbyś podsumować ten sezon pierwszej ligi w naszym wykonaniu?
Myślę, że bardzo dobrze. W tym sezonie właśnie raczej był wyrównany poziom i bardzo dużo drużyn biło się o play-offy. Nam się udało wywalczyć piąte miejsce, co jest bardzo wysokim. Przed sezonem nie zakładaliśmy tak wysokiego miejsca, także myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Czyli rozumiem, że to piąte miejsce przed sezonem brałbyś w ciemno.
Na pewno, tak mi się wydaje, że piąte miejsce na pewno byśmy brali tutaj w ciemno, bo pierwszym naszym założeniem było bicie się o play-offy. Także piąte miejsce było świetne, także na pewno byśmy brali w ciemno.
Faktycznie na początku mógł być taki element wow dla rywali, co to za stwór to WKK, chociaż w pierwszej lidze już graliśmy. Ale kiedy ten element zaskoczenia minął, to trzeba było szukać jakichś innych rozwiązań, zwłaszcza w tej drugiej części sezonu. Jakich?
Dokładnie, był taki właśnie moment, gdzie na początku zaskoczyliśmy naszą energią, naszym zaangażowaniem i wszystkim, gdzie zespoły, no dużo biegaliśmy bardzo, byliśmy dość najmłodszym zespołem w lidze. No i w połowie, jak już wszyscy mniej więcej się do nas przyzwyczaili, trzeba było poszukać więcej opcji w ataku przede wszystkim, bo w obronie graliśmy cały czas to samo zaangażowaniem, więc myślę, że bardziej trener robił taktyki specjalnie pod drużyny i wymyślaliśmy nowe zagrywki i próbowaliśmy jakoś zaskakiwać przeciwników, aby po prostu wygrywać mecze.
Wiele było nowości. Jeśli chodzi o nowości, to zaczepię także temat minut w Twoim przypadku. Czy możemy to określić tak, że niedosyt w GTK i satysfakcja w WKK?
Na pewno, można tak powiedzieć, gdyż w GTK w drugim sezonie w Ekstraklasie nie dostawałem dużo minut, ale oczywiście cieszę się, że zostałem na ten drugi rok, bo złapałem bardzo dużo doświadczenia. Dużo mi dały treningi, myślę, tam ze wszystkimi zawodnikami z Ekstraklasy, co zaowocowało, myślę, w tym sezonie, kiedy już dostałem te minuty, grałem coraz więcej, poczułem się pewnie, na pewno dużo lepiej mi się grało i myślę, że jestem zadowolony z tego sezonu.
Tą pewność siebie widać było na boisku, ale jak ty jako dość spokojna osoba musisz sobie jakoś tak w głowie poukładać to, że czasem kolegów trzeba wziąć w garść i nawet krzyknąć na nich na boisku, tak?
No dokładnie. Często to był mój mankament właśnie jeżeli chodzi o koszykówkę, że byłem zbyt spokojny, a na boisku jestem rozgrywającym, więc muszę być mózgiem zespołu. Czasami muszę krzyknąć na drużynę, ale na razie się uczę tego. Myślę, że już jest coraz lepiej. W tym sezonie już trochę pokazałem, że poprawiłem ten element gry, ale na pewno muszę nad tym pracować.
A łączenie koszykówki na tym poziomie ze studiami jest dość dużym wyzwaniem.
Jest dużym wyzwaniem, szczególnie na takiej uczelni jak Politechnika. Trzeba się napracować.
Dobra, trzeba się napracować. Pamiętam, jak przed sezonem powiedziałeś, że Jeżeli znowu chciałbyś wrócić do Ekstraklasy w perspektywie przyszłych sezonów, to wiedziałbyś już, co poprawić. Co w takim razie?
Tak, na pewno jest to przygotowanie fizyczne, gdyż pierwsza liga i Ekstraklasa są to zupełnie inne ligi, jeżeli chodzi właśnie o przygotowanie fizyczne. Ekstraklasa jest dużo bardziej fizyczna i to na pewno trzeba poprawić. Właśnie ustawianie zespołu jako rozgrywający, też żeby poprawić tą cechę, gdyż musisz ustawiać, no, w moim wieku to dużo starszych zawodników i też trzeba się do tego przyzwyczaić. No i oczywiście rzut za 3 punkty.
<laughs> A jakie są kolejne plany Michała Jędrzejewskiego?
Tego jeszcze nie wiem, sam nie wiem, więc dużo się na ten temat niestety nie wypowiem.
5 mistrzostw Polski, 1 srebro i 1 brąz. To dotychczasowy dorobek Michała z naszym klubem, jeśli chodzi o kategorie młodzieżowe. Liczymy oczywiście na kolejne sukcesy, tym razem w seniorskiej koszykówce. Michałowi dziękujemy za tę krótką rozmowę i życzymy powodzenia.
Dzięki wielkie.